Cześć wszystkim, z tej strony KRIMER i na początku odcinka chciałbym wam jeszcze wszystkim bardzo podziękować. Przekroczyliśmy liczbę dwudziestu subskrybentów na moim kanale. Nie wiecie, naprawdę bardzo to motywuje i bardzo wam dziękuję, że wspieracie mnie, że content wam się podoba, więc chciałbym wam się odwdzięczyć tym, że jutro, kiedy wleci ten materiał, czyli w wtorek, to w piątek albo w sobotę wleci jeszcze jeden odcinek. I jeszcze zobaczę z czego. I chciałbym was jeszcze szybko przeprosić za to, ale pierwszy dzień nie nagrał mi się od początku, jest od połowy nocy pierwszej. No i nie przedłużając, chciałbym was zaprosić do miłego oglądania. Dzień, a bardziej noc pierwsza zaczęła się od tego, w sumie od połowy nocy, zaczęła się od tego, że siedziałem sobie w prowizorycznym domku, aż stało się to. Gdy tylko nastał świt, zebrałem swoje rzeczy, no i poszłem szukać jakiegoś dobrego miejsca na założenie sobie domku czy czegoś w tym rodzaju. Po drodze napotkałem na kilka zwierząt, które zabiłem, żeby zdobyć z nich mięso. No i uznając, że jest tu bardzo dużo dobrych pól, są pszczółki przy, przy okazji, no to tu założę domek. Zebrałem trochę drewna, tak jak tutaj przed chwilą widzieliście. Postawiłem crafting, wziąłem sobie łopatę, stworzyłem, zabijając po drodze parę zwierzątek. Stworzyłem łopatę i wyrównałem pobliski teren pod właśnie domek, który będę no, za chwilę budował. Po wyrównaniu terenu zrobiłem trochę desek i zacząłem odgradzać teren właśnie pod domek.
Po kró-, po dłuższej chwili poszłem po trochę więcej drewna, no i uznałem, że troszkę przesadziłem z rozmiarami na początek, trochę skróciłem ten do, po prostu troszkę zmniejszyłem jego rozmiary tej obramówki, nazwijmy to tak. Zrobiłem miejsce na drzwi i wykopałem miejsce pod dół. Gdy już zrobiłem miejsce pod dół, zacząłem wykładać go koblem. Niestety kobel mi się skończył, więc musiałem pójść, e, go znaleźć. A że nie chciało mi się wracać do poprzedniego miejsca, poszłem na poszukiwania. W poszukiwaniach jakiegoś dogodnego miejsca, aby znaleźć kobel, zauważyłem wieżę. Dużą wieżę. Wiedziałem, co mnie tam czeka, trochę mnie zatk-, zatkało mnie trochę z tego powodu, że no mam domek, no domek tak blisko, no tak niebezpiecznego miejsca, szczególnie na hardzie, więc w drodze powrotnej uznałem, że jednak wskoczę się tam, gdzie spędziłem noc i wydobędę tutaj trochę kobla. Po wydobyciu kobla wróciłem, trochę kobla wydobyłem. Po wydobyciu trochę kobla właśnie postawiłem łóżko, wziąłem tego kobla, no i dokończyłem wykładać podłogę. Zrobiła, robiła się już noc, więc poszłem spać. Dzień trzeci zaczął się od tego, że od razu nie marnując zbytnio czasu, bo dzień jest dość krótki, pobiegłem, pobiegłem, e, po, e, do lasu po drewno, by zrobić dalej ściany domku. Zrobiłem ścianę domku, jednak uznałem, że, że ze-, zeżarła mnie ciekawość, więc uznałem, że pójdę szybko do tej wieży, zobaczyć, co tam jest, co może mnie czekać, może jakiś fajny lód tam znajdę. Gdy doszłem do wieży, obkrążyłem ją szukając, e, wejścia, jednak było, było one bardzo zakamuflowane, no i od razu gdy się zbliżyłem, zaczę-, za-, zacząłem ja atakować wrogie potworki. Gdy załatwiłem, Gdy już ich załatwiłem, wszedłem do środka, no i wszedłem na pierwsze piętro, jednak nic tam nie było. Na drugim piętrze zaatakował mnie pająk, którego szybko się pozbyłem. No i na górze czeka mnie z moim lekkim rozczarowaniem tylko jedna skrzynka. Wymieniłem itemki, które były mi najmniej potrzebne, na te bardzo dobre, typu kusza właśnie. Rozejrzałem się w okolicy, czy nie widać jakichś innych struktur, jednak nic nie zauważyłem. Wróciłem do domku i zacząłem robić e, miejsce na okna. Tak to się mniej więcej prezentuje. Uznając, żeby nie marnować czasu, od razu zacząłem robić miejsce na dach. Dzień trzeci się skończył, więc poszłem spanko. Dzień czwarty zaczął się od tego, że zabiłem parę krówek dla mięska i dla skóry w sumie. Zebrałem trochę drewna, powiedzi-, powiedziałem, że trochę mi nie starczy na dach. Zacząłem robić dach, no i jednak mi nie starczyło całego, nawet przerobionego z tego, co zebrałem. Poszłem po piasek na e, szkło do moich szyb w domku. Gdy zebrałem trochę, znowu trochę, e, piasku, wróciłem i zacząłem przepalać je na szkło. Poszłem spać. Dzień piąty zaczął się od tego, że oświetliłem domek i zacząłem go dekorować.
Zebrałem trochę logów, by uzyskać jeszcze trochę głębi. No i z-, dokończyłem dalej dekorację domku. Postawiłem skrzynkę, by schować w niej najlepsze przedmioty. Postawiłem szkło, które się przepaliło. I postawiłem drzwi. Zacząłem robić daszek i dokończyłem robienie szyb. W nocy chciałem pójść trochę zapolować, więc zrobiłem to, poszłem spać. Dzień szósty zaczął się od tego, że pozbyłem się w pobliżu potworków, dodałem na logi półpłytki, by to jakoś wyglądało i poszłem pozbierać drewno. Gdy wróciłem, dorobiłem jeszcze trochę głębi temu domkowi. No i gdy uznałem, że tak może wyglądać, postawiłem swój baner zwycięzcy. No i zacząłem projektować mniej więcej wnętrze. Zrobiłem mniej więcej pokój, który będzie służyć w przyszłości jako właśnie magazyn różnych rzeczy. Zmieniłem pozycję łóżka oraz craftingu i piecyka. Do skrzynki w magazynie dorobiłem jeszcze parę innych skrzynek z pozostałego drewna i do pierwszej na szybko schowałem resztę przedmiotów. Teraz mogłem nazwać to miejsce swoim domem.